Maksymilianie, ty jesteś ekspertem nie tylko od dietek, ale ciebie kręci także przyroda, a w szczególności pogoda. Co sądzisz o chmurkach, które tutaj zebrały się i troszkę pokropiły, ale już chyba przestały?
Tak postraszyło, postraszyło, widzę tutaj takie białe niebo jest przejrzyste, także naprawdę to nie ma się czym obawiać dzisiaj, będzie naprawdę spokojnie. Lekko się może pokropić troszeczkę z nieba, troszeczkę gołębie mogło też tutaj się dać znać, bo troszeczkę ich widziałem. Dużo drzew mamy dookoła, więc dużo też ptaszków, ptaszków. Więc myślę, że będzie stabilnie z pogodą, nie ma co się obawiać.
Kiedy zobaczymy cię w oficjalnej koszulce, bo jesteś jednym z organizatorów tego przedsięwzięcia, a jesteś ubrany w dalszym ciągu na sportowo.
No bo będę grał mecz, także jeżeli już nie będę grał meczu, to wtedy ubiorę swoją y, koszulkę firmową, jak, jak to można powiedzieć.
Maksymilianie, doskonale zdajesz sobie sprawę, że po zwycięstwie masz dwa punkty. To może nie wystarczyć na wyjście z grupy, jeżeli przegrasz mecz z Żebrowskim. No chyba, że porozmawiasz z nim, żeby oddał ci jednego seta.
No ja bym bardzo chętny, żeby ten rywal troszeczkę spuścił z tonu podczas następnego meczu, ale zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko wniknie. Tam jakieś miesza sobie, widzę, witaminki, także chyba podejdzie na sto procent do tego meczu, co mnie lekko tutaj niepokoi. A no tanio skóry nie sprzedam, będę walczył. Jest on lekko na pewno bardziej podmęczony niż ja, więc kort weryfikuje i pięści.
Maksymilianie, podleczyłeś już swoją kontuzję w pierwszym turnieju eliminacyjnym Polskiej Ligi Tenisa, cię nie było w Rzeszowie. W Warszawie jesteś, czy będziesz grał w kolejnych rundach? Przypominamy Państwu, że można się zapisywać na kolejne rundy Polskiej Ligi Tenisa. Każdy może wziąć w nich udział. w w w kropka polska liga tenisa kropka p l i kolejny turniej już za tydzień w Poznaniu. Potem za dwa tygodnie widzimy się w Katowicach. Później jest tydzień przerwy i pierwszy weekend sierpnia to zmagania we Wrocławiu, drugi weekend sierpnia Sopot, trzeci weekend sierpnia Kraków, a więc wszystkie największe miasta. Czy będziesz w nich uczestniczył?
Postaram się, no postaram się uczestniczyć, zobaczymy jeszcze jak, jakie yy, życie napisze scenariusz. Tak różnie to bywa, może to być koniec świata na przykład za dwa tygodnie i nie będzie już turniejów, także spokojnie. Ale postaram się zagrać. Jeżeli ktoś z Państwa chce, chce zagrać z którymś z nas, yy, nie wiem, czy to jest to zaszczyt, czy śmieszna sprawa, ale yy, wasza decyzja. Chcecie zagrać z dobrymi zawodnikami, troszeczkę z gorszymi na amatorskim poziomie, także zapraszamy wszystkich, żeby się sprawdzić i do usłyszenia.
Maksiu, a jak Ci się podoba Warszawa?
Fajnie, fajnie, no, dużo zieleni, ciekawe miasto na pewno, dużo wieżowców, w Rzeszowie jest tylko jeden czy dwa, także duży szok to robi dla takiego chłopka ze wsi jak ja, więc naprawdę ciekawe miasto.
No dobrze, bo Będziemy tutaj jeszcze do jutra. Będziesz komentował mecze. Mamy nadzieję także, że jeszcze wyjdziesz z grupy. Jutro będziemy Cię obserwować w fazie pucharowej, czego my, rzeszowianie, którzy tutaj pojawili się w Warszawie, żeby zorganizować ten turniej, przeprowadzić drugi turniej eliminacyjny Polskiej Ligi Tenisa, bardzo Ci mocno życzymy. Tu jakieś krzątania jest dużo teraz się zrobiło, więc ja muszę pójść, załatwiać sprawy, a Tobie życzę za chwileczkę powodzenia.
Dziękuję bardzo, do, do usłyszenia.
I nie zapominajmy o jedynym krośnianie w naszej ekipie, Macieju Decowskim Źrebie, <laughs> Macieju Decowskim Niemcu, który nie, nie słyszy nas, bo ma słuchawki na uszach, a będzie komentował najbliższe spotkanie. Pozdrawiamy Macieja.
Pozdrawiam.
Do usłyszenia.
No dwa mecze jeszcze tam miał, nie? I wracamy do meczu Barwikowski, Górski. Takie spotkanie Dawida z Goliatem. Aczkolwiek, jak widzimy, każdy ma prawo i każdy ma nawet, każdy może mieć okazję zapisać się do naszego turnieju. W tym momencie widzimy, że Barwikowski próbuje bardziej technicznych rozwiązań, nie siłowych. O, tu bardzo dobre zagranie Górskiego. Gra na małe kara i out! Sensacyjnie wyrzucił piłkę w out Barwikowski. Oni grają, Przemku, mecz. Raczej inne rozstrzygnięcie niż cztery zero, cztery zero w tym meczu jest niemożliwe. A już o godzinie szesnastej wielki szlagier. Wspaniały mecz, który może również potrwać więcej niż godzinę. Witam. Leszek Wrzesień właśnie w tym momencie ograł hiszpańskiego zawodnika i Leszek Wrzesień melduje się w jednej ósmej na korcie numer dwa. Zakończył się ten mecz.
Tymczasem mamy podanie Górskiego. Barwikowski troszkę zdekoncentrowany. Próbuje różnych zagrań. Bardziej traktuje ten mecz jako rozgrzeweczka. I koniec pierwszego seta. Barwikowski zgodnie z przewidywaniami cztery zero i już mamy piętnaście zero. Ten mecz jeszcze potrwa około ośmiu do dziewięciu minut. cztery zero. siedem minut około ten mecz jeszcze potrwa.
O, brawo, brawo, brawo! Tomasz Górski popisał się wspaniałym skrótem i trzydzieści piętnaście dla Barwikowskiego. czterdzieści piętnaście i jeden zero w drugim secie dla Barwikowskiego. Górski jeszcze się broni, ale już przy tym uderzeniu pozostawał bez szans.
Bardzo lekkie zagranie Górskiego i Barwikowski returnem zdobywa kolejny punkt. Znów zbyt lekki serwis i przełamanie dwa do zera dla Barwikowskiego. As serwisowy na początek trzeciego gema w drugim secie. Błąd, minimalny out. trzydzieści zero, tu mamy jakiegoś intruza na korcie. Po, po, po. Nie trafia Barwikowski w kort. Zobaczmy to na powtórce. Wydawałoby się, że proste zagranie, ale wyraźny out. Drugi serwis. Kolejny punkt Barwikowskiego. I trzy do zera. Za chwilę Górski będzie serwował, aby pozostać w meczu.
Znowu uderzenie w siatkę Barwikowskiego. Prosty, niewymuszony błąd. Nie zdążył Górski do piłki, do skrótu Barwikowskiego, choć wydawało się, że to, to była piłka do zagrania. Jednakże różnica poziomów gry obu zawodników jest zbyt duża. No i mamy piłkę meczową. Dobry serwis, ale atak w siatkę. O, przepraszam, to nie była jednak piłka meczowa. Teraz jest. Barwikowski w siatkę.
I tym oto uderzeniem Barwikowski zakończył ten mecz. Jeszcze zobaczmy na uściśnięcie dłoni obu zawodników. Zobaczmy powtórkę tego uderzenia. I to byłoby na tyle. Z kortu centralnego żegnamy się, ale już za około pięć do dziesięciu minut kolejny mecz, kolejny mecz, a tymczasem zapraszamy na trzy minuty reklam.